Witajcie, odważni podróżnicy. Ja jestem Sauna Viking i witam was w krainie ognia i pary. W tej niesamowitej podróży wyruszymy w niesamowity świat saun, jakiej jeszcze nie widzieliście. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie, jak powinien wyglądać prawdziwy rynsztunek saunowego Vikinga. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na niesamowite, gorące tematy. Zapraszam. Cześć, witam was bardzo serdecznie raz jeszcze. Dziś opowiemy sobie o tym, co taki prawdziwy sauna wiking powinien wziąć na saunę. Rynek jest szeroki, możliwości mamy ogromnie wiele, więc żeby dać wam taką najlepszą w pigułce tak naprawdę opcję podstawową, to co trzeba wziąć, to co ja bym osobiście sam wziął na saunę, czy bym był po raz pierwszy, czy to co biorę, jeżeli mam okazję korzystać w tej chwili. Mianowicie zaczniemy sobie, myślę, od takiej podstawowej rzeczy i teoretycznie podstawowej, aczkolwiek ona taka prosta i podstawowa nie jest, bo potrzebujemy oczywiście ręcznika. No tak, tylko uwaga, ręczników jest troszkę więcej i opcji do ręcznika też mamy troszkę więcej, ale zacznijmy na razie od samego takiego ręcznika. Otóż ręcznik może być, jak pewnie każdy wie, bawełniany, ale też mamy takie jak bawełniane włókno, mamy też włókno lniane. Oczywiście zapewne tych miksów i różnych wersji tak naprawdę ręcznika obecnie mamy wiele. Też jest ręcznik z mikrofibry i o nim troszkę szerzej Wam opowiem, dlaczego on się kompletnie nie nadaje do sauny. Mianowicie do sauny powinniśmy przede wszystkim brać naturalne materiały. Dlaczego naturalne? Bo do sauny wchodzimy po to, żeby się wypocić. I materiał, który mamy na sobie, przede wszystkim powinien zachowywać się dokładnie tak samo jak nasza skóra, czyli powinna przepuszczać powietrze, powinna przepuszczać tak naprawdę zanieczyszczenia, toksyny i tak dalej. I właśnie takie właściwości mają tylko i wyłącznie materiały naturalne, czyli takie jak bawełna, len czy włókno bawełniane. Oczywiście musicie wybrać i dostosować materiał do siebie. Ja proponuję na początek i sam jeżeli już korzystam z ręcznika, bo osobiście z ręcznika w zasadzie rzadko korzystam, to wybrałbym i zdecydowałbym się na bawełnę. Natomiast dlaczego nie zalecam korzystania z mikrofibry? Otóż mikrofibra jest to włókno pochodne po prostu zwyczajnie od plastiku. W saunie nie chcemy mieć nic plastikowego. Teraz mamy taki cudowny nurt, że wszystko, co jest plastikowe, zwłaszcza na przykład napoje, woda w butelkach, okazuje się, że ten mikroplastik pochłaniamy do środków, do organizmu, który on zostaje, zalega i tak naprawdę organizm się tego nie pozbywa. Więc nie widzę powodu, dla którego mielibyśmy brać do sauny plastik. W zasadzie mikrofibra czy nawet stroje kąpielowe są po prostu pochodnymi plastiku i ponieważ chcemy się oczyścić i nie chcemy przyjmować toksyn, bo chcemy się właśnie ich pozbyć, to wydaje mi się absurdalne brać materiały do sauny, które już same w sobie są włóknem plastikowym. Ponadto plastik w około 40 do 60 stopni on topnieje. Oczywiście to nie jest na zasadzie topnienia, że on spektakularnie topnieje, tak jak saunamistrz kładzie lodową kulę na piecu i ona po prostu wyparowuje w sekundę. To tak spektakularnie nie działa. Natomiast to, co się dzieje, to faktycznie ten plastik, który jest zawarty w tym materiale, on zwyczajnie paruje. Tak samo jak pijemy wodę z plastikowej butelki, nie zdajemy sobie z tego sprawy, że jakby część tych oparów, część tych składników plastikowych zalega nam w organizmie. Tak samo jest właśnie w tym przypadku. W momencie, kiedy on w temperaturze, no powiedzmy sobie szczerze, w saunie jest temperatura około 100 stopni średnio, jeżeli mówimy o saunie suchej, w związku z czym no siłą rzeczy, jeżeli mikrofibra topi się w temperaturze 40 do 60 stopni, a w zasadzie paruje ten plastik, no to umówmy się, chcemy się pozbyć zanieczyszczeń, a de facto to, co robimy, to tak naprawdę sobie szkodzimy i ponownie wchłaniamy po prostu jeszcze większej ilości plastiku. To samo w zasadzie dzieje się, gdy wchodzimy w stroje kąpielowe. No, oczywiście wiadomo, każdy świadomy saunowicz wie, że strój na saunie to jest herezja i no, na saunę w stroju nie wchodzimy. Już pomijam fakt, że przez to, że mamy sztuczne materiały na sobie, które mogą powodować odparzenia, ponieważ one nie przepuszczają nic na zewnątrz i do wewnątrz, a wszystko się po prostu w środku kotuje, przez co właśnie możemy się nabawić odparzeń na ciele, a ponadto wydzielamy nieprzyjemny zapach, bo plastik, w zasadzie materiał plastikowy, który jest pochodny w tych strojach, czy no nawet w mikrofibrze, którą już wspomnieliśmy, On parując wydaje nieprzyjemny zapach i to naprawdę, jeżeli nam to nie przeszkadza, w porządku, ale miejmy chociaż kulturę i starajmy się, żeby po prostu jednak naszych współtowarzyszy w saunie nie zamęczać tym zapachem, ani też nie widzę powodu chociażby z samej kultury, dlaczego mielibyśmy narażać innych saunowiczów w kabinie sauny na nieprzyjemności w postaci wchłaniania cząsteczek plastiku. Jest to bardzo niedorzeczne, niekulturalne i jest wbrew tak naprawdę kulturze saunowej. A zatem wchodzenie w stroju czy w jakimkolwiek materiale nienaturalnym jest zwykłym brakiem kultury i tak naprawdę narażaniem innych pozostałych naszych kolegów czy współtowarzyszy saunowych, narażanie po prostu ich na zdrowotne niekorzyści tak naprawdę, bo wiesz, że każdy przychodzi po to, żeby właśnie oczyścić swój organizm, zrelaksować się, wypocić się. Właśnie po to powinna być sauna, więc nie zaprzeczajmy temu, nie zakładajmy sztucznych strojów, nie wkładajmy, nie korzystajmy z elementów mikrofibry, bo możemy sobie tylko zaszkodzić i tak naprawdę innym pozostałym naszym towarzyszom. Ale oczywiście mamy jeszcze inne alternatywy. Moja ulubiona tak naprawdę, jeżeli chodzi o zamiennik ręcznika, jest to hamam. Hamam jest to naturalnie plecione włókno bawełniane, które robi się często w różne wzorki. Jest to cienka bawełna, dosyć długa, około 1,80 m przynajmniej mają tego typu ręczniki hamamowe i one się świetnie sprawdzają w saunie. Szybko schną, są bardzo wygodne w użyciu, łatwo je przeprać. Jeżeli jesteście osobami, które często jeżdżą po całej Polsce, świecie i korzystają z różnych obiektów saunowych i nie chcą marnować miejsca tak naprawdę na wiele ręczników, które zajmują dużo miejsca i są moim zdaniem mniej praktyczne, taki hamam jest idealnym rozwiązaniem. Ten ręcznik można w każdej saunie sobie spokojnie rozłożyć. Jest na tyle duży, że możemy sobie spokojnie całe ciało na nim posadzić. Możemy się nim opleść. Możemy mało tego traktować go jak ręcznik zwykły, kąpielowy, czyli również możemy się nim normalnie umyć, wytrzeć, nie ma najmniejszego problemu. Jego plusem jest to, że on bardzo dobrze wchłania wodę i równie dobrze się tak naprawdę szybko schnie, więc same plusy. Oczywiście nie będzie tak chłonny jak ręcznik bawełniany gruby, aczkolwiek do takiego użytku saunowego myślę, że w zupełności nam powinien taki wystarczyć. Możemy się zaopatrzyć w kilka takich, jest to bardzo wygodne, bardzo mało miejsca zajmuje. Kolejną opcją jest tak zwany kilt. Czym jest kilt? Jest to też przeważnie materiał bawełniany, lniany, możliwe też z bawełny welurowej, bądź też włókna bambusowego. Ze wszystkich naturalnych materiałów przeważnie tworzymy. Otóż z mikrofibry też się trafiają na rynku. Ich nie polecam. Pamiętajcie, tylko i wyłącznie naturalne materiały. Czym jest taki kilt? Kilt to jest przeważnie taka spódniczka właśnie z takiego włókna naturalnego w dwóch wersjach. Bardzo często jest na guziki bądź na rzep. Osobiście ja preferuję kilty na guziki. Kilty na guziki są znacznie bardziej praktyczniejsze od tych na rzep, ponieważ bardzo często ten rzep bardzo szybko się wyrabia w momencie, kiedy te kilty chłoną wodę, się szybko rozciągają i tak naprawdę te rzepy szybko tracą swoje właściwości. Oczywiście to nie jest problem wziąć, odszyć bądź dać do krawca i wymienić po prostu ten materiał. Natomiast z guzikami jest znacznie łatwiej i zdecydowanie lepiej trzymają, dlatego jeżeli już, to naprawdę preferuję wersję na guziki i Wam też również je polecam. Mamy również coś takiego jak stroje saunowe. I tu mam dosyć mieszane odczucia odnośnie tego elementu nowego stosunkowo, który się pojawił na naszym rynku, ponieważ z jednej strony jest to całkiem ciekawa opcja dla osób, które może po raz pierwszy chcą korzystać z sauny, jest to dosyć dla nich atrakcyjna rzecz, bądź też osoby, które chcą się zwyczajnie wyróżnić, pokazać na saunach. I tu mam troszkę problem, ponieważ uważam, że na saunę nie chodzimy po to, żeby robić rewie mody, po to, żeby się nie wiadomo jak pokazywać, wręcz przeciwnie. Ja osobiście, kiedy mam okazję chodzić na saunę, to wolę być tą osobą, która będzie niezauważona, ponieważ na co dzień ludzie nas bardzo obserwują, patrzą na to, co robimy, jak pracujemy, co się dzieje w naszym życiu, że sauna moim zdaniem jest takim miejscem, w którym powinniśmy uciec tak naprawdę od całej rzeczywistości. Odetnijmy się zwyczajnie od rzeczywistości, od pracy, od elektroniki, od wszystkich innych tak naprawdę rozpraszaczy. Odetnijmy się od tego, co mówią i twierdzą o nas różni ludzie. Nie zwracajmy po prostu na siebie uwagę. Na sauny przychodzi się po to, żeby skupić się tylko i wyłącznie na sobie i spędzić ten czas ze sobą, kontemplując tak naprawdę swój czas i celebrując moment ciszy i relaksu. Opowiedzieliśmy sobie o tym, jakie mamy opcje, jeżeli chodzi o ręczniki czy inne witkuały tego typu. Teraz przejdziemy sobie do innej kwestii, mianowicie mamy też na saunach element relaksacji. Po pobycie w saunie, po opłukaniu się pod prysznicem, po schłodzeniu się, powinniśmy tak naprawdę udać się na wypoczynek. I ten wypoczynek warto jest spędzić w komfortowych warunkach, cieplnych i tak naprawdę zabezpieczając się przed warunkami zewnętrznymi. Jeżeli mamy ogród, na przykład taki saunowy zewnętrzny, to jak najbardziej fajnie jest skorzystać z niego w takiej formie relaksu. Warunki mogą być różne, w zależności oczywiście w jakim czasie Przychodzi nam saunować. Może być okres zimowy, gdzie na pewno z pewnością jest chłodniej, natomiast u nas w Polsce nie zawsze ten śnieg jest, natomiast zachęcam do relaksowania się właśnie w chłodniejsze dni. Chłód generalnie bardzo dobrze na nas wpływa, ale z pewnością będziemy o tym szerzej mówić w innym odcinku. Ale co takiego przywdziać właśnie, żeby nie zmarznąć, a jednak się zrelaksować? Otóż mamy wybór według mnie pomiędzy dwoma rzeczami. Jest to poncho surferskie, również najczęściej z bawełny, oraz skorzystać możemy ze szlafroka. Również zalecam bawełniany, a przede wszystkim z naturalnych materiałów. Wydaje mi się, że akurat te dwie rzeczy nie wymagają jakiegoś super długiego tłumaczenia. Myślę, że obsługa powinna być dosyć łatwa. Otóż chciałbym Wam jeszcze powiedzieć o kilku opcjonalnych rzeczach. Jest to z pewnością czapka filcowa saunowa. Jest to bardzo ciekawa opcja i myślę, że dla niektórych dosyć niezbędna. W kabinie sauny, fińskiej sauny bynajmniej, jest około 100 stopni, w związku z czym już jest ciepło. I warto jest zabezpieczać tak naprawdę głowę, która jest najbardziej narażona na temperaturę, oraz nasze włosy, które bardzo szybko mogą się przesuszać. I właśnie taka czapka filcowa, którą sobie założymy, bardzo fajnie nas zabezpiecza przed tą temperaturą. Ponadto, jeżeli jesteśmy uczestnikami czegoś, co się nazywa ceremonie saunowe albo rytuały saunowe, jak najbardziej też polecam. Tam temperatury są wyższe, przynajmniej to odczuwalne, bo oczywiście temperatura pieca, gdy polewamy wodą kamienie, spada. Natomiast odczuwalna wzrasta i tym samym mamy dosyć delikatne opuszki palców oraz uszy, które po prostu mogą nas piec w trakcie jak gdyby odczuwania tej wyższej temperatury. Bardzo fajną taką rzeczą jest właśnie taka czapka filcowa, która po prostu zwyczajnie nam zabezpiecza głowę i takie elementy bardziej drażliwe w trakcie na przykład takiej ceremonii, czy w ogóle takiego zwykłego pobytu w saunie. Dodatkowo też uważam, że jest to dobra opcja. Jest to tak zwane turbany bawełniane. Panie zdecydowanie pewnie będą wiedziały o tym więcej, natomiast jest to też jakaś opcja zamiast czapki filcowej. Oczywiście ręcznik, jak panie też również pewnie wiedzą, można również zawinąć w taki turban. Na koniec jeszcze kilka drobnych rzeczy. Mianowicie w momencie relaksu nie musimy koniecznie tylko kontemplować, medytować. Możemy na przykład poczytać książkę. Oczywiście Każdy bierze książkę, jaką chce. Polecam oczywiście nie brać czytników książek. Wiem, że to jest dosyć popularne teraz. Oczywiście jest to lżejsza wersja, a jak jesteśmy w podróży, to jest to zrozumiałe, że chcemy korzystać z najlżejszych rzeczy, chcemy wziąć najmniej. Natomiast jeżeli macie opcję po prostu wziąć tą jedną ulubioną książkę, to zdecydowanie do tego zachęcam. Ja osobiście z mojej strony mogę wam polecić jedną książkę. Ona się nazywa Odnaleźć Sisu. Tu wam pokażę. Książka jest o Sisu. Pewnie większość z was może kojarzy, może nie kojarzy, która jest zainteresowana gdzieś tam nordycką kulturą. Hygge to też jest jeden z takich nurtów. Natomiast Sisu jest to słowo, którego nie jesteśmy w stanie przetłumaczyć na jakikolwiek język, natomiast samo słowo oznacza hart ducha i niepoddawanie się. Jest to ogólnie według Norwegów, jakby to określić, cecha charakteru. Sisu określa pewne cechy charakteru, którymi kierujemy się w życiu i myślę, że jest to obowiązkowa lektura dla osób, które korzystają z sauny, ponieważ dla mnie sauna jest właśnie mocno zintegrowana z tą kulturą nordycką, więc serdecznie zachęcam Was do poczytania sobie o Sisu. Jeszcze raz powiem Wam, książka nazywa się Odnaleźć Sisu. Nie jest to w żaden sposób segment sponsorowany, a mógłby być, ale ogólnie po prostu Wam zwyczajnie polecam. Bardzo fajna książka, przyjemnie się czyta i szybko. A teraz uwaga, jeszcze jedna z ważniejszych chyba rzeczy, jak nie najważniejszych, to klapki. Gdy jesteśmy na obiekcie saunowym bądź też kompleksie wodno-saunowym, fitnessowym, bo teraz mamy najczęściej z takimi doświadczenie, to naprawdę klapki są podstawowym narzędziem. To jest środowisko, w którym potrafi być ślisko, niezależnie od tego, jak serwis porządkowy jest w stanie tak naprawdę ściągać cały czas wodę w takim obiekcie. Sam dobrze wiem, jak to wygląda i dosłownie naprawdę co 15 minut czyszczenie jakiejś powierzchni w miejscu, gdzie naprawdę przychodzą duże tłumy ludzi, jest po prostu zwyczajnie ciężkie i nie da się w 100% zabezpieczyć takiego obiektu. Dlatego zachęcam Was do inwestowania w klapki, ale nie takie zwykłe Podstawowe klapki jak najtańsze, ponieważ takie klapki się kompletnie nie nadają do takich obiektów. Powinniśmy korzystać z klapek typowo basenowych, typowo wodnych. Osobiście ja Wam polecę takie jedne, z których ja korzystam już w sumie od kilku ładnych lat. Są bardzo dobre, nigdy mi się nie zdarzyło w nich tak naprawdę pośliznąć, są rewelacyjne. Podlinkuję Wam to gdzieś pod spodem, jak nie zapomnę. Natomiast jeżeli będziecie chcieli się dowiedzieć, to zawsze możecie napisać komentarz, to myślę, że skutecznie mi to przypomni i Wam gdzieś tam podeślę takiego linka do takich klapek, których sam korzystam i naprawdę gorąco polecam. A na zakończenie bardzo ważna rzecz. Butelka wody. Większość obiektów oczywiście ma swoje jakieś miejsca wodopoju, bądź też ma możliwość zakupu takiej wody, jednak myślę, że każdy z nas powinien się zaopatrzyć w taką butelkę, którą w razie potrzeby, jeżeli obiekt oferuje oczywiście możliwość napełnienia takiej wody, no to fajnie jest wtedy z tego skorzystać. Dobrze, moi drodzy, dotrwaliśmy do końca. Ja Wam serdecznie dziękuję. Lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i serdecznie zapraszam Was za tydzień. Cześć!